Grzyby, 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 grzyby. Pojechałem ja do lasu, lasu, lasu i grzyba wnet spotkałem, spotkałem, spotkałem. Nie miałem ja kontrabasu, basu, basu, ale bakłażan jadłem, jadłem, jadłem. Grzyby, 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 grzyby. Spotkałem w lesie cebulę, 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 Z grzybami skroję na zupę, zupę, zupę. Cwałem biegł monorożec, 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 Pędem gnał na dworzec, dworzec, dworzec. Grzyby, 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 grzyby. Grzyby, grzyby.